Sebastianie, widzieliśmy mieszkanie, widzieliśmy willę, mieszkanie milion złotych, willa dwa, dwa i pół. Już przez telefon mówiłeś: Kuba, spróbuj czegoś innego. Mieszkań masz dużo, to w twoim portfelu niewiele zmieni. Spróbuj kupić willę w jednej trzeciej za gotówkę, w dwóch trzecich na kredycie bankowym, która przyniesie ci kilka tysięcy euro miesięcznie dożywotnio i wzrośnie na wartości przynajmniej raz w ciągu, nie wiem, dekady dwóch. Podtrzymujesz taki zakład?
Podtrzymuję. Pierwszy zarobek będzie już na samym off-planie. Sama cena, którą ja Ci złożę, ofertowa, jest ceną niższą niż rynkowa. Te same wille budujemy dzisiaj w innym kompleksie, kolejnym tego dewelopera. I one kosztują znowu mniej niż kosztowały, ale już więcej niż e, kosztowały te. Czyli cały czas rynek idzie powoli do góry. E, według Eurostatu Cypr ma siedem procent wzrostu cen. Niestety, powiem Wam, na Cyprze podatek od dochodu, od nieruchomości sprzedanej płaci się zawsze. Więc każdy niech sobie dopowie, jaka jest cena transakcyjna, jak się, czym się różni od ofertowej, tak? Dlatego jest tylko siedem procent.